Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie pojawiła się ciekawa rzecz na stronie. Nowe skrzynie, tylko, no skrzynie, kapsuły, skrzynie, nie wiem co to kurde jest, w każdym bądź razie, no naklejki, naklejeczki, które dzisiaj będziemy starali się otwierać. Tu widzę jakieś boksy są, Katowice. What the hell? Ile Joker? Wjeżdżamy, wjeżdżamy w te naklejki. Ja akurat jestem fanem takich skrzynek z naklejkami. Nieraz się przekonałem, że potrafią fajnie sypać. Zobaczymy, jak będzie z tymi. Nie otwierałem, nie wiem jeszcze co mają tamte wszystkie skrzynki w sobie. Tylko jak na razie tą sobie otworzyliśmy. Będziemy testować, zaraz wleci jakaś grubsza bitwa. Sprzedaliśmy tutaj Glocka Fade'a, żeby nagrać dzisiaj ten odcinek. Ale zanim oczywiście zaczniemy testa, cały czas, jeśli wy chcecie przetestować, pamiętajcie na stronie kod adiksoon przez dwa O. Dodatkowo możecie przy samej już wpłacie zgarnąć te dziewięć skinów, w tym dwie piękne kostki, które mogą wpaść do waszego ekwipunku od razu po doładowaniu. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie i chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu adiksoon przez dwa O dostajecie cztery złote oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie trzydzieści pięć procent więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. No to odpalajmy. Ja lubię testować ogólnie skrzynki, a w szczególności takie tanie, pierdzielając naprawdę bardzo dużą ilość tych skrzynek na, bitw-, na bitwie, nie? Więc tak, myślę, że na spokojnie możemy z każdą tą skrzynkę ilości dziesięciu sztuk pierdzielić na bitewce. Wyjdzie to nam, no na ten budżet co mamy, to dosyć tania bitwa, ale myślę, że zobaczymy w zupełności, co tu będzie dropić. Przede wszystkim jeszcze mamy oponenta, więc będziemy mieli tutaj dwie strony medalu. No i zobaczymy, czy nie wiem, czy w tych skrzynkach są w sumie korony, czy w tych skrzynkach nie ma koron. Ale chyba nie. A nie, są korony, proszę! Są korony i już pierwsza korona wjeżdża z najtańszej skrzynki za dwa dwadzieścia. Taką, da, taką kapsułę możecie otworzyć, wpisując mój kod na stronie adiksoon przez dwa O. Za darmo. Dla pierwszych użytkowników to oczywiście jest, bo tam dostajecie cztery darmowe złote, więc to jest dla pierwszych użytkowników do wykorzystania. A jeśli już wpisaliście, no to macie po prostu dwadzieścia procent więcej do depozytu przy każdej wpłacie. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Kurczę, szkoda, że tutaj tylko i wyłącznie mojemu oponentowi coś leci. I to mu naprawdę takie fajne tutaj naklejki lecą. Teraz widzę, obydwoje dostaliśmy jakieś stickery. Okej, znowu, znowu pięć złotych, dobra, coś tutaj się dzieje, na ta końcówka dla nas zdecydowanie obfita. Jeszcze korona na sam koniec. Ale tu trzy dropy ostatnie dobre. Aniołek Charliego. osiem Ziko.
cztery za cztery. Ajajaj, niestety, ale dobra, nie, no szczerze, ostatnie kapsuły pokazały, że potrafią, nie? Ale ładna naklejka, ty, i za dwa złote. Kurwa, ja szczerze nie znam się na naklejkach w C S-ie, totalnie nie wiem jakie są, ale jak widzę tutaj niektóre te naklejki, no tą naklejkę tą, tego Zeuset, szczerze jak ja na nią patrzę i jakbym miał oceniać ile, o, ile ona kosztuje, to bym ocenił ją za dwieście złotych, taka ładna jest. Ile to warte? O, dwadzieścia pięć ziko, ale on też nie tanią naklejkę dostał, bo za siedemnaście złotych tutaj wilczurka. Ej, ładne te naklejki w tym C S-ie są, tak szczerze teraz. Te niektóre naklejeczki naprawdę są ładne. Kurde, nie wiem czemu ludzie ich na skiny nie naklejają, bo ja tak naprawdę bardzo dużo skinów wypłacam. Na przykład nie widzę tych, na przykład tego Shadowdowna, no w sumie to jest naklejka za dwadzieścia pięć złotych, nie? To też nakleja sobie, kupuje i nakleja naklejki za dwadzieścia pięć złotych na skina. Nie no, no, jeśli ktoś ma zamiar grać tym skinem, no to ja bym taką naklejką, no taka naklejka, jak ta, bo ta mi się, o patrzcie, ta mi się bardzo podoba, nie? Ta, taką naklejkę bym nakleił na akurat swojej broni jakiejś, której bym grał, nie? Tak szczerze powiedziawszy. dwadzieścia dziewięć złotych, ładnie tu leci. Tutaj te skrzyneczki już droższe za dwadzieścia dwa złote, widzę, pokazują klasę. Ej, nie są złe te skrzynie. Jestem... Jest korona, dobrze, dobrze, dobrze. Ładnie nam lecą też tutaj te koronki. Zobaczymy, co będzie z tej. Szósteczka. Stuwa. Stóweczka. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. I kolejna, i kolejna korona. Ale oddaliliśmy się od chłopa, nie? Naprawdę jesteśmy w ta takim prowadzeniu w tym momencie, że tylko ta najdroższa, te najdroższe stickery mogą go tak uratować. Ta, ta skrzyneczka, czy tam kapsuła. Jokery też zaraz wlecą. Jokery też zaraz muszą wlecieć na tych naklejeczkach. To nie ominie. Na początku ta bitwa, ale ładne te naklejki tutaj są w tych skrzynkach. Kurde no. Ładne, ładne. Każdą naklejkę mam wrażenie, że jest kurde mega droga, jak ją widzę, nie? Każdą naklejkę. Globala dostał za sześćdziesiąt złotych. Dobra, i teraz wjeżdża ta za czterdzieści cztery ziko, najdroższa. Navi na początek. Tu widzę, że są z Katowic yy, też naklejeczki. Także tu może być ciekawie. Ładnie, patrzcie to! Dwie naklejki, dwie zwróciły i mu tak samo praktycznie. Trzecia zwróciła? Fajne, fajne, elegancko. Kolejna zwróciła. Ty, to jest grane! To jest grane! To jest grane! Tu przecież każda prawie naklejka zwraca z tej kapsuły. O, pierwsza, pierwsza, która nie zwróciła. Proszę. Hmm? Rezultacik naprawdę dobry. Widzę, że on tutaj podbija. Dajcie tu koronę. Chcę zobaczyć go. O, jest. Do naszego Batiego. Ligi. Co on tutaj trafi? Kurde, ile to? Oj, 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 no zbliżył się tutaj do nas i ostatnie skrzynie. Proszę, daj jeszcze nam koronkę na sam koniec. Ej, szczerze? Ej, szczerze? tysiąc siedemset?
Podobają mi się te skrzynie, podobają, a ta ostatnia to już w ogóle. Kurde no. Jestem zadowolony z tego testu i również z wygranej bitwy. Ja teraz, jak mamy testować, to testujmy od góry do dołu. Muszę włożyć po pięć tych. Wszystkich. Kurwa, czekaj, bo ten Vox jest bardzo drogi. Dobra, tego Voxa włóżmy dwa razy, dwa razy. I to jest bitwa, i to będzie bitwa, widzowie. Underdog? Under... Kurde, nie wiem, nie wiem, to jest najgorsze, że nie wiem. Dobrze nam leciały te korony. Underdog. Let's go. Niech będzie, że ten underdog. I oby to nie był błąd. To jest najgorsze, że jak się zastanawiam i nie wiem, i jak przegram, albo jednak takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt miałem. I ten standardowy underdog bym tak naprawdę dał. To to już jest losowe, to już jest losowe i zostałem przy tym underdogu, nie? Zobaczymy, jak na tym wyjdziemy. Pierwsza skrzynia, w której najdroższa jest naklejka za sto siedemdziesiąt złotych, ale to jest ta za dwa zliko, nie? Tutaj, tutaj właśnie szału nie będzie, ale może tutaj. O, tu już jest trzy koła nakleja. Dobra, tu już muszą koronki dla Daka wpaść. Daczek, odpalaj się. No dawaj, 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 dawaj. Jak na razie tutaj jokery się gorzej prezentują niż zwykłe skrzynie. Kurwa. Korona. Ale chyba nie droga. No. Nie no, no nie droga, no są droższe te naklejki, więc jeszcze jak okej, jeszcze w miarę okej, nie? Tylko czy mu coś tu traci, mu coś wyleci, tu mamy... O, howling, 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 howling! Dawaj od razu howlinga! Dawaj od razu i korona! Yo, W on the chat, W on the chat. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, panie Bobrze, dobrze, panie Bobrze, dobrze, panie Bobrze, co jest? Korona. Jest i korona, ta naklejka jest przepiękna. Jeszcze jest tu, je, jeszcze jest... Oj. Proszę ty koronę, proszę koronę, proszę koronę. Dobra, okej. Bo to jeszcze nie jest pewna wygrana. Jakbyśmy dostali za siódemeczkę, to nie wiadomo, czy byśmy to wygrali. Korona tu, jak wleci dla niego, to i tak będzie ładny profit z tej bitwy. Już jest ładny profit, ale jeszcze jakby koronka wleciała. Dawaj, najdroższa skrzynia. O matko, najdroższa. Ale dobra. I tak jest naprawdę elegancki profit. I tak jest naprawdę elegancki profit. Przekonały mnie do siebie te skrzynie.
Teo. Ostatnią bitwę sobie zmontuję na nich i na tym kończymy. Ogólnie skrzynie z naklejkami po raz kolejny, moim zdaniem, no palc, no patrzcie, palce lizać, palce lizać. Do challenge czy coś. Jest, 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 kurwa, od razu na początku. Od razu na... Ej, ale jak, jak na Jokera, na skrzynkę za pięćset siedemdziesiąt sześć złotych, na najlepszego skina za siedem tysięcy, bo ja widzę, że na tym, tutaj na tej koronie to leci ten sticker za siedem i sticker za dwa. I na nie są takie same procenty. Mocna to jest korona, tak szczerze. Ta, ten Joker na, na tej kapsule widzę, że jest mocny. Mega mocny. Mega wow, mega wow. Kurde, dawaj jeszcze na sam koniec. Trzy, trzy kapsuły. Dasz jeszcze jakąś koronę? No daj od biedy, daj od biedy. W sumie nie wiem, czy jak on by dostał koron. Mamy, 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 mamy. Dawaj jeszcze jednego, dawaj jeszcze jednego hola, dawaj jeszcze jednego hola i piękne zakończenie. Korona, ale i tak jest dobrze. I tak jestem zadowolony. Jeszcze na sam koniec może coś. Kurwa, niech on trafi hola. I jakże tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Nie zawiodłem się, nie zawiodłem się, tak też przeczuwałem. Dziękuję ślicznie widzowie, że oglądaliście. Pamiętajcie oczywiście, nie zawsze się wygrywa. Trzeba mieć też dużo szczęścia. Kocham was. Nara.